Staniecie panie, koledzy, panowie, bo tutaj będzie kręcił film i tak pod to słońce nie bardzo to będzie
Można.
wyglądało.
Na zdjęciach nie będzie słychać. Chyba że ci dopiszą.
Tu mamy sędziego głównego.
Dzisiaj po raz kolejny spotykamy się
Bujaj ty się.
Czekaj, Krzysztofa muszę wypisać.
na
Jest tam. Jest na jednej, na drugiej, tylko musi pieniądze dać.
jest to
Czekaj.
kolejne nasze spotkanie nad tą rzeką. Jak wszyscy wiemy,
Dobry wszystkim.
Witamy spóźnialskich.
te zawody noszą imię Tadzia Bucha.
Chyba specjalnie tak zrobiliście.
Ja proponuję, żebyśmy chwileczką ciszy uczcili pamięć naszego zmarłego kolegi.
Dlatego.
Z chwilą, kiedy skończę mówić, prawda, koniec zawodów będzie o godzinie 12:30, czyli już minuta po pół do pierwszej już nie wpisujemy, nie zaliczamy zawodnikowi ryb. Łowimy zgodnie z regulaminem PZW i podobnym regulaminem takim jak jest na Lidze Środkowej Odry. Jak ktoś jeździ, to wie, jeśli ktoś nie jeździ, to przypomnę, że komplety mieszane, prawda? Wymiary znamy wszyscy, z tym, że dodam tutaj, że okoń również tak jak na lidze 18 cm, w związku z tym chyba wszystko.
Co, wygrałem?
Dobra. Nie? No, powiem tak, szczęśliwie zakończyły się te dzisiejsze zawody. Dla wszystkich oczywiście, prawda? Połowiliśmy trochę ryb, nie jest tak źle. Frekwencja dopisała, za to bardzo dziękuję wszystkim zawodnikom. Bardzo dziękuję również tym wszystkim, którzy pomagali przy organizowaniu tych zawodów. Szczególnie chcę podziękować dla pani burmistrz miasta i gminy Góra, pani Irenie Krzyszkiewicz. Jest przedstawiciel Urzędu Miasta i Gminy w Górze, pan Marek Balowski.
Brawo. Skarbnik.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Odczytam teraz wyniki, bardzo ciekawe. I nie wiem, czy od tyłu, Julek nie, nie?
Jak na Oscara!
Dobrze. Na 17 zawodników w dniu dzisiejszym 8 złowiło rybę.
Rybę. Czyli procentowo nieźle.
Pierwszy kolega z Certy Góra, Seweryn Kubicki.
Z wagą 4800,
Super, gratuluję.
Z wagą
panowie.
Takie piękne, proszę bardzo, od organizatora.
3600 plus 1200 premii.
Takie szczupaki, coś pięknego. Jeszcze raz gratuluję serdecznie.
Chodź tu sobie do fotki zaraz.
Gratuluję, Seweryn. Stań tutaj sobie od razu gdzieś tutaj.
Ale poszedłeś, chłopie. Wymiata.
Drugie miejsce Tomek Buchar.
Brawo, Timo Setno!
Timo Setno.
Tak jest. Serdecznie gratuluję. Proszę. Gratuluję. Jeszcze. Nie, 7 to
Gratuluję Tomuś. Tendencja jest w tym roku, widzę, kurde.
Trzecie miejsce Jurewicz Krzysztof, Okoń Góra.
Progres. O,
Brawo!
Brawo.
Brawo, brawo, okoń!
gratuluję. Gratuluję serdecznie.
Gratuluję.
Tu proszę bardzo, dyplom dla pana i jeszcze tu będzie nagroda.
Tam jeszcze i... Super, na pocieszenie.
Pozwolicie, że przeczytam dalsze miejsca.
Gratuluję, Krzysiu. No. Dobra, tam niech se oni robią zdjęcia, a ja se ucieknę.
Czwarty Pietrzak Maciej, kolega pojechał, młody junior Sakurki Leszno do domu.
Kurwa, przyjechał te szczupaki, chłopie. Z jednego dołka.
Piąty Maciejczak Jarosław 0660. Szósty Guszcza Eugeniusz.
Brawo!
Brawo Geniu! I siódmy Wydrzyński Tomasz.
Brawo.
I przepraszam, ósmy Drewnik Zdzisław, również 0,090.
O, no. Również?
Gratuluję wszystkim.
Również? Z kim również?
Gratuluję wszystkim wygranym, ale również gratuluję wszystkim, którzy brali udział.
Przegrany.
Jeszcze taka drobna niespodzianka.
Awansowaliśmy jedno miejsce.
Tutaj przygotowaliśmy pewne takie rzeczy, ponieważ organizatorom nie wypada wypić wszystkiego piwa, prawda? Więc zrobimy takie
Ja mam jutro wolne prezes. Pseudo wolne.
jedenastka. Podobiński Mieczysław.
Pojechał.
Pojechał.
Nie.
A jest.
Jest!
Proszę bardzo.
Chyba wiedziałeś, że to
Czternastka. Pietrzak Maciej, to młody nie może pić. Pojechał. Ósemka. Maciejczak Jarosław.
O, widzisz.
Może.
No kurczę, ci co z rybą to piwo wylosowali. No nie?
Tak powinno być, jakaś nagroda, pocieszenie.
17. Szymkowiak Szymon.
Trzeba ją opić, nie?
Szymon, widziałeś?
Oj, to dzisiaj balanga, nie? Także widzisz, Jarku, tylko moment mnie wyprzedziłeś.
Tak. Dwójeczka, Paruch Zdzisław. Pojechał.
Pojechał, pojechał.
Młodociany.
Nieważne ile, ale jeden na porządny, a nie ty.
Jeden, ale porządny.
Ósemka, nie, dziewiątka. Drewnik Zdzisław.
O,
Dzisiaj ci się to przyda.
Ja nie pijący.
Przyda ci się dzisiaj.
Dzisiaj nie pijący.
Piątka, Buchar Tomasz.
O, proszę.
Zobacz, ci się przyda, nie?
Ci, co lubią piwo.
Tak jest.
Tak powinno być.
Siódemka, Dokładański Piotr. O, to za ten sądowel.
Jest tam gdzieś.
Za ten sądowel.
Byłeś?
Co?
Sądowym?
Jak? Ale geniu, geniu, geniu.
Jedynka, Mieszkowski Grzegorz.
Nie,
Brawo! Brawo.
nie ma.
I przedostatni, trójeczka, Pypeć Seweryn.
O!
O, widzisz, za organizację ci się należy.
Na tą kiełbasę to nie zjadłeś.
Dzięki.
No to weź jeszcze te dwa rozlosuj.
Jeszcze niespodzianka, flaga identyczna jak ta.
Flaga.
Szóstka, Guszczak Eugeniusz.
No proszę.
Brawo!
Sam raz na euro.
Ale flaga będzie wisiała teraz.
Musisz zaśpiewać Koko Euro Spoko.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Tak. Wypada mi teraz wszystkim serdecznie podziękować i zaprosić na 12.
Masz zdrowie.
edycję Pucharu Baryczy w przyszłym roku w maju. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.